Uwaga! Główne skupienie tego wideo to przekaz audio, więc zalecamy skoncentrować się na przekazie i nie na obrazach. Korzystaj z treści i pozwól, aby dźwięk cię prowadził. Eliasz, prorok, którego zabrano do nieba na rydwanie ognia. Historia Eliasza jest jedną z najbardziej inspirujących i pełnych mocy w Biblii, ukazującą głęboką więź między sługą a jego Bogiem. Od jego odwagi w konfrontacji z bałwochwalstwem po moment, w którym został zabrany do nieba, Eliasz żył, aby oddać cześć woli Bożej. Jego życie jest świadectwem wiary i oddania Słowu. W tym wideo zapraszamy Cię do odkrycia lekcji i cudów Eliasza oraz do refleksji nad tym, jak można je zastosować w swojej duchowej wędrówce. Zasubskrybuj teraz, aby nie przegapić żadnego szczegółu tej transformującej historii. Prorok Eliasz to wybitna postać w Starym Testamencie, znana z odwagi i niezachwianej wiary w Boga. Został posłany, aby prowadzić lud Izraela w czasach duchowej ciemności, będąc stanowczym głosem przeciwko bałwochwalstwu i korupcji, które dominowały w społeczeństwie. Jego imię oznacza Pan jest moim Bogiem, co odzwierciedla jego rolę jako obrońcy prawdziwego kultu i jego misję przybliżenia ludu Izraela do przymierza z Bogiem. Historia Eliasza jest bogata w lekcje odwagi i oddania. Jego życie pokazuje, jak Bóg wybiera zwykłych ludzi do wypełnienia niezwykłych zadań. Poznając tego proroka, inspirujemy się do wzmacniania naszej własnej wiary i trwania przy obietnicach Bożych, zwłaszcza w trudnych czasach. Tak jak Eliasz, możemy być narzędziami światła wśród ciemności, pamiętając, że nasza ufność w Panu jest naszą największą siłą. Za czasów Eliasza Izrael przeżywał mroczny okres, pełen korupcji i bałwochwalstwa. Lud oddalił się od Boga i uległ praktykom pogańskim, zwłaszcza pod wpływem królowej Jezabel i proroków Baala. Ten trudny kontekst uczynił misję Eliasza jeszcze bardziej istotną, ponieważ musiał przywrócić lud do prawdziwej wiary, stawiając czoła kulturze odrzucającej nauki Boże. Ta rzeczywistość Izraela stanowi dla nas przestrogę. Często znajdujemy się otoczeni wpływami, które próbują oddalić nas od naszej wiary i wartości. Historia Eliasza przypomina nam o znaczeniu trwania przy przymierzu z Bogiem i niepoddawania się presji otaczającego nas świata. Tak jak Eliasz, jesteśmy wezwani do bycia wiernymi, nawet gdy świat wydaje się iść w innym kierunku. Jednym z najbardziej znaczących momentów w życiu Eliasza była jego konfrontacja z prorokami Baala na górze Karmel.
Z wielką odwagą Eliasz wyzwał proroków, aby dowiedli siły swojego Boga, podczas gdy on sam miał wzywać moc Pana. Ogień Boży spadł z nieba i pochłonął ofiarę Eliasza, ukazując przed całym ludem, że Pan jest jedynym prawdziwym Bogiem. To wydarzenie nie tylko potwierdziło moc Bożą, ale także obnażyło fałszywość bałwochwalstwa. Ta historia uczy nas o sile, która płynie z pełnego zaufania Bogu. W momentach wyzwań, gdy nasza wiara jest wystawiana na próbę, jesteśmy wezwani, by przypominać sobie przykład Eliasza i z determinacją szukać obecności Bożej. Tak jak Eliasz doświadczył potężnej interwencji Boga, my również możemy ufać, że jest On wierny i odpowiada, gdy szukamy Go szczerym sercem. Eliasz był narzędziem cudów w swojej misji, ukazując troskę Boga o jego lud. W Sarepcie pomnożył żywność wdowy, zapewniając utrzymanie w czasach głodu. Później wskrzesił jej syna, pokazując, że moc Boża wykracza poza śmierć. Te cuda służyły wzmocnieniu wiary i przyniosły nadzieję w trudnych chwilach, ukazując, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Te dokonania Eliasza przypominają nam, że Bóg działa w naszym życiu w sposób niezwykły, zwłaszcza gdy wszystko wydaje się stracone. Jego historia jest zaproszeniem do wiary w trudnych czasach, wierząc, że Bóg jest w stanie zaspokoić nasze potrzeby i czynić rzeczy niemożliwe. Tak jak wdowa z Sarepty doświadczyła mocy Bożej, my również możemy dostrzec Jego rękę w naszym życiu, gdy powierzamy Mu nasze trudności. Po wielkim zwycięstwie na górze Karmel, Eliasz musiał stawić czoła gniewowi królowej Jezabel, która poprzysięgła zemstę na nim. Prześladowany, Eliasz uciekł na pustynię, czując się wyczerpany i zniechęcony. W tym momencie szukał schronienia u Boga, który podtrzymał go pokarmem i pocieszeniem, pokazując, że nawet w najciemniejszych godzinach Bóg nigdy nie opuszcza swoich sług. Wędrówka Eliasza na pustyni była czasem duchowego odnowienia. Doświadczenie Eliasza jest odzwierciedleniem wyzwań, z którymi stykamy się na naszej własnej drodze wiary. W obliczu prób często odczuwamy ciężar zniechęcenia, ale historia Eliasza przypomina nam, że Bóg jest z nami, oferując pocieszenie i odnawiając nasze siły. W czasach trudności jesteśmy zaproszeni do szukania w Nim schronienia, wierząc, że Jego obietnice trwają, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Po dniach ucieczki i zmęczenia Eliasz spotkał się z Bogiem na górze Horeb, gdzie doświadczył jednego z najgłębszych momentów swojego życia duchowego. Zamiast znaleźć Boga w wielkich manifestacjach, Eliasz usłyszał głos Pana w łagodnym powiewie.
To spotkanie umocniło jego wiarę i odnowiło jego misję, ukazując, że Bóg przemawia do naszych serc w sposób subtelny i intymny, zwłaszcza gdy szukamy Jego obecności. Ten epizod uczy, że głos Boga często objawia się w ciszy i spokoju. W momentach trwogi jesteśmy wezwani do uciszenia naszych myśli i serc, aby usłyszeć boski szept, który nas prowadzi i umacnia. Doświadczenie Eliasza zachęca nas do poszukiwania spokoju, aby usłyszeć Boże wskazówki w naszym życiu, pamiętając, że zawsze jest On obecny, nawet gdy świat wydaje się chaotyczny. Od wczesnych lat Eliasz wiedział, że jego koniec na ziemi będzie inny. Bóg objawił mu, że nie doświadczy śmierci, ale zostanie zabrany do nieba w sposób cudowny. To proroctwo budziło ciekawość i podziw, zwłaszcza u jego ucznia Elizeusza, który był świadkiem przygotowań Eliasza do odejścia. Życie Eliasza było ciągłym świadectwem mocy i wierności Boga, a jego zakończenie było wyjątkowe, co potwierdzało boskie przymierze. To proroctwo przypomina nam, że Bóg ma specjalny plan dla każdego z nas i spełnia swoje obietnice. Tak jak Eliasz ufał Bożemu Słowu do końca, jesteśmy wezwani do życia z pewnością, że jest On wierny i ma dla nas większe cele, niż możemy sobie wyobrazić. Historia Eliasza inspiruje nas do życia w wierze, ufając w Boży plan dla naszego życia. W końcowym momencie swojej wędrówki Eliasz został zabrany do nieba w sposób niezwykły. Pojawił się rydwan ognia, zesłany przez Boga, i uniósł go przed oczami Elizeusza. To cudowne wydarzenie symbolizowało zaszczyt, jaki Bóg przyznał Eliaszowi, ukazując swoją moc i wierność Eliasza wobec misji. Imponująca wizja rydwanu ognia była świadectwem dla Elizeusza i dla wszystkich, którzy poznaliby tę historię. To uniesienie jest potężnym przypomnieniem, że Bóg jest suwerenny i spełnia swoje obietnice w nieoczekiwany sposób. Rydwan ognia przypomina nam, że, podobnie jak Eliasz, jesteśmy wezwani do życia w pełni oddanego Panu, ufając, że On nas strzeże i prowadzi do wypełnienia naszego celu. Ta historia wyzwala w nas również pragnienie życia w wierze, z nadzieją, że Bóg przeznaczył nam wspaniały los. Przed
Swoim odejściem Eliasz przekazał swój płaszcz Elizeusowi, symbolizując kontynuację swojej misji i przekazanie odpowiedzialności proroczej. Elizeus, który towarzyszył Eliaszowi do ostatniego momentu, odziedziczył podwójny udział ducha swego mistrza, co przygotowało go do śmiałego podjęcia drogi, którą Eliasz zainicjował. Ten akt pokazywał, że nawet gdy sługa Boży odchodzi, praca Boża trwa dzięki innym wybranym. Sukcesja Eliasza przez Elizeusa uczy nas o znaczeniu przekazywania wiary i wartości duchowych. Tak jak Eliasz przygotował Elizeusa, Jesteśmy wezwani do pozytywnego wpływu na życie innych, przekazując wiedzę i miłość do Boga. Ten duchowy spadek przypomina, że w Chrystusie nasza misja i nasz przykład mają nadal wpływ, nawet po naszym odejściu. Eliasz jest wybitna postacią zarówno w tradycji żydowskiej, jak i chrześcijańskiej, badacze pamiętają jako potężny i wierny prorok Boży. W judaizmie oczekuje się go jako poprzednika Mesjasza, a w różnych światach, jak pacha, zostawia się dla niego miejsce. W Nowym Testamencie jego obecność zostaje uznana w przemienieniu Jezusa, u boku Mojżesza, co wzmacnia jego znaczenie w historii zbawienia. Dziedzictwo Eliasza sięga dalej niż cuda i konfrontacje. Jest symbolem niezachwianej wiary i lojalności wobec Boga. Jego historia inspiruje zarówno Żydów, jak i chrześcijan. By trwali w nadziei i ufali Bożym obietnicom. Eliasz przypomina, że pomimo wyzwań można żyć z życiem oddanym Panu. Pozostawiając duchowe dziedzictwo, które przeszło pokolenia. Historia Eliasza to zaproszenie do refleksji nad sila i wiernością, jakie możemy odnaleźć w Bogu. Jego życie, naznaczone cudami, wyzwaniami i jakością odejściem, ukazuje, że nawet pośród trudności możemy w pełni ufać Panu. Jakie lekcje możesz zastosować z historii Eliasza w swojej duchowej podróży? W jaki sposób możemy pielęgnować wiarę, która trwa mimo prób? Kończymy to wideo, przypominając, że wiara Eliasza jest przykładem pełnego oddania Bożemu celowi. Jeśli to przesłanie poruszyło twój serce, zasubskrybuj kanał, aktywuj powiadomienia i podziel się swoimi refleksjami w komentarzach. Nie przegap także następnego wideo, które będzie dostępne na ekranie końcowym. To okazja do kontynuowania nauki i rozwoju w swojej duchowej wędrówce.